Zadanie. Oblicz pole odcinka koła, wykorzystując dane z rysunku. Pole odcinka koła jest to tutaj widoczne pole niebieskie, czyli taka jakby miseczka w kolorze niebieskim. Ok, no to teraz jak obliczyć to pole? Na początku obliczmy sobie pole wycinka. Wzór na pole wycinka właśnie mamy przed sobą, no i liczymy. PW równa się alfa, czyli 150 stopni przez 360 stopni razy pi, a r to jest 10 do kwadratu. No i tutaj sobie skróćmy zera. Jeszcze możemy skrócić sobie na 3. 15 na 3 to 5. Tutaj na 3 to 12. PW równa się 5 dwunastych pi przepisujemy. 10 do kwadratu to 100. No i możemy tutaj skrócić jeszcze na 4, czyli tutaj będę miał 25, 12 na 4 to 3, czyli PW, pole wycinka, no i 25 razy 5, 125 trzecich pi. Ok, mamy niebieskie pole wycinka. Kolejnym krokiem to jest obliczenie pola takiego trójkąta, a następnie odejmiemy od pola wycinka pole trójkąta, no i zostanie ta część niebieska. No i teraz uwaga, chciałbym obliczyć pole tego trójkąta na dwa sposoby, ale wybacz mi, wzór 1 druga a razy b razy sinus alfa, zrobimy to jako drugą metodę. Tu chciałbym na pierwszym miejscu postawić metodę, która omija ten wzór i uważam, że pamiętając właśnie wzory następujące ze szkoły podstawowej A, 2a, a pierwiastek z 3 z tego charakterystycznego trójkąta o znanych kątach, myślę, że ta metoda będzie chyba nawet tutaj łatwiejsza. Więc zaczynamy według mnie od łatwiejszej metody. Tylko dobrze, no ale przecież ja tutaj nie widzę tych kątów. 30, 60, 90 stopni. No bo przecież gdybyśmy poprowadzili przedłużenie podstawy 10 i wysokość, która jest poza trójkątem, no to zauważ, tu jest 180 stopni i od 180, jak zabierzesz 50, no to z tej strony będziesz miał właśnie 30 stopni. No a jak do 180, no to na górze brakuje Ci 60 stopni. No i za chwilę ze wzoru 1 druga a razy h wyliczymy pole tego trójkąta. No ale pomalutku. Naprzeciwko 30 stopni jest wzór A. Naprzeciwko 30 jest A. Tutaj przeciwprostokątna to jest 2A.
2a, nie wiem czy widzisz, tutaj mamy zapis, że 10 równa się 2a, czyli a równa się 5. Czyli mogę od razu napisać, że tutaj ta wysokość jest równa 5, a naprzeciwko 60 stopni jest a pierwiastek z 3. A mam tutaj piątkę, więc to jest równe 5 pierwiastek z 3. No i patrząc na trójkąt, 1 druga pochodzi ze wzoru. To jest podstawa 10, no to przepiszmy dziesiątkę. A wysokość, no tu jest piątka, razy 5. No i połowa z 10 to piątka, 5 razy 5, 25 jednostek mogę napisać kwadratowych. Tyle jest równe pole trójkąta. No ale zanim obliczę pole odcinka kołowego, no to naprawdę mi zależy, żeby przećwiczyć drugą metodę obliczania tego oto trójkąta. Czyli tutaj bezpośrednio ze wzoru, który jest w tablicach matematycznych, więc piszemy 1 druga razy, co to jest A i B? A i B to są właśnie boki, które tworzą nam kąt 150 stopni. Więc w naszym wypadku napiszę 10 razy 10, to są te dwa boki, razy sinus 150 stopni. Ale dla niektórych jest problemem obliczenie sinus 150 stopni. No, wliczmy to oddzielnie gdzieś tam na marginesie albo pod spodem. Jak obliczyć sinus 150 stopni? No, musisz sobie przypomnieć wzory redukcyjne. W tablicach zerknę sobie na stronie 14 mamy te wzory. I to jest jeden z tych wzorów. Chcemy, aby tutaj w nawiasie było 150 stopni. To co ja muszę odjąć od 180, żeby wyszło 150? 180 minus 30 to jest 150, ok? Zauważ, w nawiasie przy sinusie mam ciągle 150 stopni, tylko teraz daną liczbę stopni zamieniłem na różnicę. No, widzę, że teraz to, co tu jest na końcu, to przechodzi nam na wartość, na argument funkcji sinus. Czyli w tym wypadku będę miał sinus 30 stopni. A jak sobie zerkniesz do tabelki na stronie, w tej chwili w tablicach na stronie 13, wiemy, że sinus 30 stopni to jest 1 druga. Czyli ta cała wartość sinus ze 150 stopni to jest 1 druga. No i tak masz 1 drugą z 10 to 5, 1 druga z 10 to 5, 5 razy 5 masz 25 jednostek kwadratowych, to jest pole trójkąta.
Na początku filmu wyliczyliśmy pole wycinka tego niebieskiego, czyli tutaj pole wycinka, tak, taka część tortu to było 125 trzecich pi. No i aby obliczyć pole odcinka koła, czyli tę widoczną miseczkę niebieską, nazwijmy to pole figury, równa się, no to trzeba właśnie od pola wycinka odjąć pole żółtego trójkąta, czyli od 125 trzecich pi odjąć trzeba pole trójkąta 25. To już jest nasz wynik. Można napisać jednostek kwadratowych, bo jest to pole. Pole figury to jest to pole odcinka koła. Na razie, do widzenia.